List świętego Jakuba, rozdział czwarty. Skąd wojny i walki wśród was? Czy nie z waszych rząd, które toczą bój w waszych członkach? Pożądacie, a nie macie. Zabijacie i zazdrościcie, a nie możecie osiągnąć. Toczycie wojny i walki, a nie macie, bo nie prosicie. Prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie, chcąc tym zaspokoić wasze rządze. Cudzołożnicy i cudzołożnice, czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? Jeśli więc ktoś chce być Przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga. Czy sądzicie, że na próżno pismo mówi Duch, który w was mieszka, zazdrośnie pożąda? Większą zaś daje łaskę, bo mówi Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym daje łaskę. Poddajcie się więc Bogu. Przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. Obmyjcie ręce grzesznicy i oczyśćcie serca ludzie umysłu dwoistego. Ubolewajcie, smućcie się i płaczcie, wasz uśmiech niech się obróci w smutek, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. Nie obmawiajcie jedni drugich bracia. Kto obmawia brata i osądza brata, obmawia prawo i osądza prawo? Jeśli zaś osądzasz prawo, nie jesteś wykonawcą prawa, lecz sędzią. Jeden jest prawodawca, który ma moc zbawić i zatracić, a ty kim jesteś, że osądzasz drugiego? A teraz wy, którzy mówicie, dziś albo jutro udamy się do tego miasta i zatrzymamy się tam przez rok i będziemy handlować i osiągniemy zyski, wy, którzy nie wiecie, co jutro będzie, bo czymże jest wasze życie? Doprawdy jest parą, która pojawia się na krótko, a potem znika. Zamiast tego powinniście mówić, jeżeli Pan zechce i będziemy żyli, zrobimy to lub owo. Teraz zaś przechwalacie się w Waszej pysze. Wszelkie takie przechwalanie jest złe. Kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, popełnia grzech.